Siemano, z tej strony QubeHD, witajcie w kolejnym materiale na moim kanale, a jest to oczywiście trzeci odcinek z kariery Evertonem FIFA 21, kariera Carlosa Sina i dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, naprawdę ostatnio moje filmy ładnie się przyjmują, te suby też idą w górę, liczby się po prostu poprawiają, za co Wam bardzo, ale to naprawdę bardzo dziękuję. I na początek gramy z Leicester City i zastanawiam się, czy dać szansę Benrahmie od pierwszych minut, ale chyba nie, chyba niech jeszcze sobie tutaj zaczeka na swój debiut. Natomiast do składu wskoczy Saliba zamiast Kina. Kin ostatnio bez formy, także <clears throat> tutaj swoją szansę debiutu dostanie właśnie Francuz. Chyba nic innego zmieniać nie będę i takim składem właśnie wyjdziemy na spotkanie z Leicester City. Ten mecz sobie przesymulujemy, ale tak, że będę mógł po prostu wejść na przykład i zagrać to spotkanie, jakby była taka potrzeba. Skład Leicester City: Barnes, Slimani to duże zaskoczenie, Ender, Maddison, Ndidi, Pratt, Davis, Benkovic, Evans, Pereira, Schmeichel. Dziwny skład, nie oszukujmy się, jest to bardzo dziwny skład. Jak pewnie wcześniej, jak widzieliście w pierwszym odcinku, ja gram oczywiście na klasie światowej. Także w ten sposób to się prezentuje i przechodzimy już do meczu z właśnie Leicester City. 30 minuta spotkania, Dominic CALVERT-LEWIN, bo kto by inny zdobywa bramkę i prowadzimy z Leicester od tej minuty już 1-0. Fantastyczna akcja w naszym wykonaniu i nasi chłopcy naprawdę bardzo ładnie zaczynają drugi kwadrans pierwszej połowy. Coś fantastycznego. Już mamy końcówkę pierwszej połowy i James Rodriguez wyprowadza nas na dwubramkowe prowadzenie. Everton 2, Leicester 0. Piękny mecz w wykonaniu naszych chłopaków. I wygrywamy oczywiście z Leicester City 2-0. Zniszczyliśmy kompletnie zespół Lisów. 60% posiadania piłki, 3 strzały, 3 okazje i 2 gole. Leicester 0 strzałów, 0 okazji. Po prostu nie istnieli w tym spotkaniu. Udany debiut Benrahmy też, Godfrey zaliczył debiut. Też wypróbowaliśmy pod koniec meczu formację z na pięciu obrońców z wahadłowymi. Także naprawdę było to udane spotkanie w naszym wykonaniu. Cieszę się. Inne wyniki. Chelsea przegrywa z Wolverhampton, to jest na pewno duże zaskoczenie, a Crystal Palace remisuje z Aston Villą 2-2.
Także mamy lekkie zaskoczenie, głównie w tym meczu Chelsea, chociaż czy zaskoczenie, jednak Wolverhampton to jest Wolverhampton. Richarlison ukończono trening, jest już gotowy, już ma pozycję lewego skrzydłowego, także to mnie bardzo cieszy. Naprawdę jestem niezwykle tutaj zadowolony. Także już możemy inny trening tutaj zastosować na Brazylijczyku. Zobaczymy, jak to wygląda. Tak jest, już mamy Richarlisona na lewym skrzydle, także super, naprawdę bardzo się z tego powodu cieszę. James jak James, CALVERT-LEWIN też w tym meczu naprawdę nie zawiódł. Super, cieszę się, że współpraca Kolumbijczyka z Anglikiem jest coraz lepsza i coraz lepiej to się oczywiście wszystko prezentuje. Saliba też udany debiut, ponieważ czyste konto. W ogóle dwa mecze i dwa czyste konta mamy, także to jest naprawdę coś wspaniałego. <clears throat> Teraz trenujmy może u Richarlisona mobilnego napastnika. Myślę, że to się może tutaj przydać w przypadku właśnie Brazylijczyka. Zastanawiam się, komu byśmy mogli jeszcze dać trening. A, Benrahmie na pewno. Benrahmie dajmy może szeroko ustawiony rozgrywający. Zastanawiam się, co tutaj mu dać. Fałszywy skrzydłowy. Może fałszywy skrzydłowy. To wygląda dosyć ciekawie. Także to trenujmy na Algierczyku. Ismaila Sarr ma to samo. James ofensywny pomocnik. Chociaż czy tutaj u niego coś warto trenować, to w sumie za dużo nie zmienia. Ale trenujmy. Powiedzmy, że trenujmy u Jamesa. To jeszcze do końca tych treningów nie będę ugrywać, nie ogarniam. Z czasem tego oczywiście się bardziej nauczę. U Alana trenujmy po prostu środkowego pomocnika. Czy jeszcze u kogoś tutaj jakiś trening chcę ustawić? Może u Davisa, Tom Davies, niech to też będzie środkowy pomocnik po prostu. Diokura oczywiście już tutaj trenujemy. Gbamina możemy dać takiego przecinaka. Myślę, że to będzie dobry trening dla Iworyjczyka. A, i Kenny. Kenemu to na pewno musimy dać jakiś trening. Ofensywny boczny obrońca. Niech to tak wygląda. Tak. Ofensywny boczny obrońca. To trenujmy na Kenem i tak to wygląda. Tak to się prezentuje. Przechodzimy dalej. Oczywiście symulujemy kalendarz. Na ten moment Liverpool liderem po dwóch kolejkach, a my na drugim miejscu też z takimi samymi właśnie punktami jak nasz rywal z tego samego miasta. Oferta do Wolverhampton za Delpha, no nie, do rywala z ligi to za tak małą kwotę na pewno nie sprzedamy Delpha. 11 milionów to najmniej, ile chcę tutaj za Anglika. Oferta wypożyczenie za Virginia. Ja go wypożyczę. Nie, odrzuciłem ofertę. Ale jestem dzbanem. <laughs> Przez przypadek niestety odrzuciłem tą ofertę, a chciałem przyjąć. O Jezusku. Tak to nie miało wyglądać, ale już trudno. Czasami tak bywa. I symulujemy oczywiście trening. Manchester United, jak widzimy, na czwartym miejscu, Tottenham na trzecim, piąta Arsenal, szósta Aston Villa. Tak wygląda obecnie tutaj szczyt tabeli, a przed nami kolejne trudne spotkanie, bo z Manchesterem City to na pewno nie będzie łatwy mecz, ale mam nadzieję, że uda nam się stawić czoła zespołowi Pepa Guardioli. Tak jak mówiłem, będziemy sobie większość symulować, ale podobnie tak jak w meczu z Evertonem, taka dłuższa symulacja, gdzie będę mógł wejść po prostu w mecz i coś zmienić. Nie no, Kennego w ogóle tutaj się nie zastanawiam, oczywiście to odrzucam, nawet nie sprawdzałem dokładnie kwoty, 12 milionów od Bragi, teraz zobaczyłem, w ogóle się nie zastanawiałem, nic, nie będziemy na pewno sprzedawać Anglika. A, chciałem jeszcze tylko numer zmienić w Benrahmie, niech to będzie numer 11, Taki damy tutaj Algierczykowi numer na koszulce, bo obecnie gra z 35. Gdzie tutaj mamy zmień numer na numer 11. Bo ten numer jest wolny, a jednak to jest taki dosyć pasujący do tego zawodnika numer. Takie jest moje zdanie oczywiście. Zwycięskiego składu się nie zmienia, wychodzimy identycznym składem na Manchester City, dokładnie takim samym jak na mecz z Leicester. Skład Manchester City: Sterling, Aguero, Mahrez, Nainggolan, o, ciekawy transfer, Kevin De Bruyne, Rodri, Zinchenko, Laporte, Diaz, Walker oraz Ederson. Także w ten sposób to wygląda, a my przechodzimy już do symulacji. 21 minuta spotkania, jesteśmy przy piłce. CALVERT-LEWIN, uderzenie i James Rodriguez 1-0. Prowadzimy z Manchesterem City od 23 minuty spotkania. Coś fantastycznego, niemożliwe staje się możliwe. 36 minuta spotkania, Manchester City w natarciu. Ładna wymiana podań zawodników Manchesteru City. Uderzenie i strzał i mamy bramkę. Sergio Kun Aguero 1-1, 38 minuta spotkania, ale i tak naprawdę nasi chłopcy sobie bardzo dobrze radzą w tym meczu, jak na to, z jakim gramy rywalem. 52 minuta, uderzenie i mamy bramkę na 2-1 dla Manchesteru City. Zdobywcą tego gola Kevin De Bruyne, także niestety przegrywamy.
85. minuta spotkania. Everton się nie poddaje, Everton się nie poddaje. Alan przy piłce. Uderzenie i mamy bramkę Alana. Wcześniej ktoś inny był przy piłce, nie zwróciłem uwagi do końca kto, ale Alan uderza i Alan zdobywa bramkę. Mamy 2-2 w samej końcówce spotkania, także coś fantastycznego, niemożliwe stało się możliwe i prawdopodobnie wywozimy punkt z Manchesteru. Coś fantastycznego, piękne widowisko w naszym wykonaniu. I tak jak widzicie, remisujemy z Manchesterem City, no oni byli lepsi, mieli większe posiadanie piłki, więcej strzałów, chociaż tylko jeden więcej, ale udało nam się zremisować w końcówce. Alan z bramką, James znowu z golem, naprawdę świetnie ta nasza maszyna funkcjonuje. A tak nawiasem mówiąc, jeżeli serio tak łatwo będzie nam szło w tych symulacjach, to po prostu ten poziom zwiększy, bo może klasa światowa nas, nie wiem, czy to w ogóle ma jakiś wpływ ta jakby poziom właśnie jaki mamy ustawiony na symulację, pewnie jakiś tam ma, także jeżeli będzie nam za łatwo szło, to po prostu zwiększę ten poziom, żeby też, żebyśmy po prostu wszystkiego nie wygrywali, no bo jest to mało realne. Oferta 1 750 000 euro za Besicia. Akceptuję tę ofertę, nie jest nam tutaj zawodnik pochodzący z Bośni i Hercegowiny kompletnie potrzebny, także ja to tutaj jak najbardziej przyjmuję. Symulujemy oczywiście trening i kolejna oferta transferowa za Digne. Nie no, Digne do Bayernu na pewno nie sprzedajemy, nie chcemy się pozbywać Francuza z naszej drużyny. Średni, jak zauważyliście, średnie wejście do zespołu ma na pewno Ismaila Sarr. Za dużo nie strzela, nie asystuje, ale myślę, że jeszcze odpali. Myślę, że Senegalczyk musi się po prostu przyzwyczaić do naszego zespołu, zaaklimatyzować się i będzie coraz lepiej. Pennington, oferta transferu również ją przyjmuje do Utrechtu. Nie jest ten nam piłkarz do niczego potrzebny, także możemy go sprzedać. Delph. Dogadaliśmy się z Wolverhampton. Dobra, za 11 milionów, ponad 11 milionów jestem w stanie sprzedać Delpha, bo chcę jeszcze jeden co najmniej transfer, tak jak mówiłem wcześniej, zrobić. Przed nami mecz pucharowy, także stwórzmy sobie taki skład na puchary, właśnie rezerwowy skład, powiedzmy nazwijmy go puchary. Myślę, że to będzie spoko, żeby na takie mniej ważne mecze z mniej wymagającymi zawodnikami, z drużynami mniej wymagającymi, żebyśmy mieli też jakieś tutaj rezerwy, że tak powiem. Formację ustawmy może na 5 obrońców, takie Coś wypróbujmy. Tylko ze skrzydłowymi bym chciał. O tą formację mi dokładnie chodzi. I na pewno zagra w tym spotkaniu Keane. Swoją szansę dostanie na pewno Godfrey. W obronie zagra też Holgate. Na prawej obronie zagra Coleman. Na lewej niech to będzie pożegnalny mecz Delpha. Takie pożegnalne spotkanie w jego wykonaniu. Gbamin w pomocy z powiedzmy Sigurdssonem. Na szpicy zagra Sims, na lewym skrzydle Benrahma, a na prawym niech Sar, niech to będzie Sar, może się w tym spotkaniu odbuduje, a w bramce stanie Pickford. No nie w obronie, tylko w bramce oczywiście. Myślę, że jest to taki mocny skład jak na takiego rywala i nie będziemy, tak myślę, tak mam nadzieję, mieli większych problemów, żeby zwyciężyć w tym spotkaniu, mimo że tak naprawdę zmieniłem całą jedenastkę i zmieniłem też formację. Przed nami właśnie mecz w <clears throat> pucharze z Mansfield Town, FIL Cup. Szybka symulacja, nie będziemy tutaj się w nic innego bawić. 4-0 i Sar się przełamał. To mnie cieszy, po prostu zdeklasowaliśmy naszego rywala Sar Richarlison z ławki, widzę, wszedł i strzelił. Sar nawet dwie bramki, Sigurdsson też jedną. Cieszy mnie, cieszy właśnie, dlatego wystawiłem Sara, bo wiedziałem, że w takim meczu po prostu się może przełamać i to mu da dużo pewności siebie, dużo to według mnie mu pomoże i zobaczycie, Sar od tego momentu będzie znacznie lepiej się też prezentować na boiskach Premier League w naszej drużynie i jestem naprawdę z siebie zadowolony, że właśnie taką decyzję o wystawieniu tego zawodnika w tym spotkaniu podjąłem. Oferta transferowa z Burnley za Bernarda. I tutaj ja bym chciał jednak troszeczkę więcej pieniążków, ponieważ nie oszukujmy się, Burnley jest to nasz rywal ligowy, także zacznijmy od kwoty 20 milionów, a nie sprzedawajmy za mniej niż 18,5. Oferta za Gordona z Genk. Oferta, jaka jest to oferta? Bo nie zwróciłem uwagi. Wypożyczeniem piłkarza z klauzulą wykupu. Ja jestem w stanie to przyjąć, tak mi się wydaje. Także możemy negocjować, ale ja tą ofertę raczej przyjmę, ponieważ Gordon no nie będzie dostał w naszej drużynie szans, także ja tutaj się na to godzę. Długość wypożyczenia dwuletnie. Niech będzie i dwuletnie. A jednak płacę możemy podzielić pół na pół. Myślę, że to będzie sprawiedliwe. Kwota transferu 2 miliony. Zaproponujmy nową kwotę 3,5 miliona euro.
2300. Za 2,5 im mogę sprzedać. Jestem Januszem biznesu i będę o każde 1000, każdy grosz tutaj będę walczyć. W porządku, także Gordon zostanie prawdopodobnie wypożyczony do właśnie Genku. Besic jednak nie zmieni barw. Aha. Także szkoda w sumie, ponieważ no, Bośniak nam nie jest zbytnio potrzebny. Jestem troszeczkę odsunięty od zespołu, nie będę ukrywać. Delph został sprzedany, jak widzicie, okienko transferowe się kończy i myślę, że nawet w tym odcinku skończymy okienko transferowe prawdopodobnie. Także ja też muszę ruszyć na rynek, jeżeli chcę jeszcze kogoś kupić. I nie będę ukrywać, Joshua King to jest piłkarz, którego ja chcę w naszej drużynie, ponieważ tak jak widzieliście, nie mamy za bardzo, tym bardziej, że prawdopodobnie sprzedamy Bernarda i tak dalej, nie mamy napastnika za Calverta Lewina na ławkę. Zaproponujmy może Bournemouth wymianę zawodników, tylko kogo byśmy im mogli tutaj wcisnąć? Gordona oczywiście nie, pomocnicy, kogo my tutaj mamy? Zastanawiam się, kogo byśmy im mogli tutaj wcisnąć. Może takiego Andre Gomesa. Szczerze, nie jest Portugalczyk nam potrzebny. Wiem, że to jest mało realistyczne, no ale oni by chcieli Colemana. Nie no, Colemana nie oddam, bo to jest w rzeczywistości kapitan, to jest kompletnie nierealistyczny ruch, dlatego Colemana nie chcę im oddawać, nie będę oszukiwać. Także Coman niech sobie lepiej u nas po prostu zostanie. Mamy też w sumie sporo środkowych obrońców. Taki Pennington, chociaż on już chyba ofertę tam jedną przyjąłem za niego przecież. Kurczę, zastanawiam się. Jak widzicie, no mamy Richarlisona, a on jest jakby skrzydłowym i Sims potem jest tylko 19-letni, a to nie jest powiedzmy zbyt dobry zawodnik, żeby grać w Premier League, gdy wypadnie oczywiście CALVERT-LEWIN. A jakby im wcisnąć takiego Iwobiego. Nie oszukujmy się, Iwobi to raczej za dużo szans, za dużo sobie u nas nie pogra. Oni nie chcą Iwobiego i chcą 11 milionów. Dobra, za 10 powiedzmy, że mogę się na to zgodzić. Chcą 11. Zapłacimy to 11. Już nie będę taki, zapłacimy to 11 milionów za Joshua Kinga. Natomiast w naszym zespole zostanie każdy z zawodników. Nie udało się tutaj dogadać, jeżeli chodzi o wymianę piłkarzy niestety. A tak jak powiedziałem, Kinga chcę, tylko musimy też sprzedać takiego Bernarda Iwobiego i tak dalej. Dajmy mu na przykład rotacyjne występy. Mam nadzieję, że się na to zgodzi. Tak jest, on się na to godzi. Bez problemu, to mnie cieszy. Kontrakt na 3 lata. Tak się umówmy. Są skłonni się na to zgodzić, to mnie cieszy. Brak klauzuli, jak najbardziej. Ja się na to godzę.
Płacę. Nigdy nie wiem, jaką tą płacę mu dać, żeby się też nie obraził i tak dalej. Dajmy może coś takiego i bonus za podpis 100 tysięcy. To uczciwa propozycja, także mamy piąty nasz transfer bodajże, tak jest. Joshua King, 77 ocen ogólnej, Norweg, 28 lat, środkowy napastnik, który też może grać na lewej pomocy. Bardzo ciekawy ruch moim zdaniem, a też krążą plotki, że gdzieś tam Everton jest zainteresowany właśnie kupnem Joshua Kinga, także jest to dosyć realistyczny ruch i dosyć fajny, który na pewno nam da dużo jakości. Także ja się naprawdę bardzo cieszę się, że udało nam się Norwega do naszego zespołu pozyskać. Przed nami mecz z West Hamem, raczej też tutaj zastosujemy po prostu szybką symulację. Sarr jest troszeczkę zmęczony, jednak wystawię Senegalczyka za ostatni dobry występ. Myślę, że tutaj też się dobrze spisze. Zobaczymy, czy znowu będę miał nosa tak jak w meczu pucharowym. Wygrywamy 2-1. James Rodriguez znowu z bramką. No, naprawdę James jest naszą główną gwiazdą, ale strzelił dla West Hamu, a kto jeszcze dla nas? Wygrywamy 2-1, co się oczywiście mega cieszy. I CALVERT-LEWIN. Także żadna nowość. CALVERT-LEWIN i James, nasze główne gwiazdy. Chłopacy są naprawdę nieziemscy. To, co robią nasi dwaj piłkarze, jakimi są oczywiście James Rodriguez oraz CALVERT-LEWIN, jest po prostu nieprawdopodobne. 4 mecze i mamy na swoim koncie 10 punktów, co mnie oczywiście mega, mega cieszy, bo jest to naprawdę świetny, świetny wynik. Panie trenerze, bardzo panu dziękuję, że mnie pan wysłuchał i dał mi pan zagrać. No James, ty będziesz grał w każdym meczu, nie oszukujmy się, chyba że po prostu dopadnie ciebie kontuzja, a mam nadzieję, że tak się nie stanie. Pennington jednak nie zmieni barw klubowych. Dobra, zaczynamy ostatnie minuty, ostatnie godziny tak naprawdę okienka, także czas się niektórych zawodników pozbyć i mam nadzieję, że uda nam się dużo właśnie piłkarzy sprzedać w tych ostatnich minutach okna. I Łobi na sprzedaż. Bernard również raczej na sprzedaż. Andre Gomes też na sprzedaż. Mam nadzieję, że no tych zawodników uda nam się po prostu, tak jak mówiłem, pozbyć, ponieważ oni nam nie są zwyczajnie potrzebni. Simsem możemy... Aha, jest on na liście wypożyczeń, bo chciałem go na wypożyczenie tutaj właśnie listę wypożyczeń dać. Kogo jeszcze byśmy mogli wystawić na sprzedaż? Się tak zastanawiam. Brightway jest na liście do wypożyczeń.
Nkounkou. Jego się zastanawiam, czy zostawić. Lepiej zostawię, bo w sumie może on ma 61 oceny ogólnej, ale za Digne nie mamy żadnego zastępcy. Virginia jest na liście wypożyczeń. Lys, nie wiem jak się czyta tutaj nazwisko Duńczyka, jest na liście do sprzedaży. Dobra, tak to wygląda i liczymy, że teraz dostaniemy właśnie jakieś oferty za tych zawodników. Jeszcze przed nami trening, także szybko symulacja. Panie trenerze, jestem zdziwiony, coś tam Iwobi do nas mówi, że jest zdziwiony, że go na listę wystawiłem, no a ja nie jestem. Nie oszukujmy się, Nigeryjczyk nie będzie dostawał szans gry. Od nas mamy za dużą konkurencję w ataku. No nie mogę ci zagwarantować po prostu gry z dobra dla tego zawodnika. Gordon został wypożyczony. Gordon został wypożyczony, także się cieszę z dobra dla Iwobiego, po prostu go wystawiłem na sprzedaż. Oferta transferowa za Digne, no wielkie marki chcą Digne Real Madryt teraz, ale nie oszukujmy się, Digne nie jest na sprzedaż. Po prostu Digne jest naszym głównym gwiazdorem, który na pewno naszego statku w tym okienku na pewno nie opuści. Chelsea, Castillejo i Melendo. Takich zawodników Chelsea sprawdziła. Odeszli Emerson oraz Tomori. Odejście Tomoriego może dziwić na pewno. Kolejna oferta za Digne od Liverpoolu. O, po prostu damy za Digne. Nie przyjmuj ofert. Ten piłkarz nie jest na sprzedaż. On się u nas dobrze czuje. On będzie grał u nas w podstawowym składzie. My 5 zawodników już sprawdziliśmy w tym okienku, także <clears throat> ja naprawdę jestem zadowolony z tego okienka w naszym wykonaniu. Oferta transferowa za Besicia. Ja ją przyjmuję. Chcemy się Bośniaka pozbyć. Doszli do porozumienia 20 milionów aż. Przyjmuję to. 20 milionów za Bernarda do Barley. Ja naprawdę jestem skłonny się na to zgodzić. W ogóle jest to mało realistyczny ruch, ponieważ Barley raczej gra samymi Anglikami, samymi Brytyjczykami i sprowadzają zawodników z Ameryki Południowej zbytnio. Ale to jest FIFA, też nie wszystko musi być rzeczywiste, chociaż tak jak mówiłem, ja się staram, żeby ta kariera była dosyć rzeczywista, ale też nie zawsze tak oczywiście musi być. Bernard został sprzedany. Dostaliśmy sprzedany, dostaliśmy 16,5 miliona. Bardzo się cieszę. Fiorentina chciałaby Holgate'a. Ja muszę przeanalizować naszą sytuację, ale nie, Holgate'a nie sprzedajemy. Chociaż w ogóle muszę zobaczyć, ile mamy środkowych obrońców, bo mamy ich sporo. Oferta transferowa za Davisa. I kurczę, z tym chłopakiem mam problem, ponieważ jest to na pewno piłkarz z wielkim potencjałem, ale my mamy w pomocy naprawdę dużą konkurencję, ale chyba lepiej go zostawimy, bo jak nas dopadną kontuzje, będzie szpital, to też będziemy mieli problemy. Michael Keane.
On jest w średniej formie, zarabia dużo, ale do Leicester nie, do Leicester za taką kwotę nie. Jeżeli oni byliby skłonni dać nam 30 milionów, to naprawdę jestem w stanie go sprzedać. Ale za mniej niż 26 milionów na pewno nie. Ale za 30 milionów nawet do tego Leicester możemy go sprzedać i też w razie czego kupimy kolejnego obrońca. Jak nie, no to też mamy tych obrońców dosyć sporo. Zostały 3 godziny do końca okienka transferowego. Jestem ciekaw, czy coś się jeszcze wydarzy. Jakaś nowa wiadomość widzę w biurze. Oferta transferu za Iwobiego. Besic został sprzedany, także cieszy mnie to. I wiecie co, nie będę w ogóle dyskutować. 19 milionów za Iwobiego, ja to po prostu biorę w ciemno. Ja się na to godzę. AC Milan jest zainteresowany sprawdzeniem Nigeryjczyka do siebie za taką kwotę. Także mam nadzieję, że uda nam się jeszcze go sprzedać. West Ham to troszeczkę na rynku poszalał. Abrahama kupili. Ciekawe, czy to ten z Chelsea, ale chyba tak. Także Kiny, rozmowy spełzły na niczym. No także tego się szczerze spodziewałem. Wątpiłem, że oni po prostu wyłożą taką kwotę za Kina. I teraz została ostatnia godzina okienka, także przeanalizujmy to na spokojnie. Czy robimy jakiś chaotyczny ruch na ostatnią minutę? Prawa obrona, powiedzmy, że jest ok. Środek obrony. No mamy dużo tych zawodników. Jestem zły, że taki Pennington został, ponieważ on nam nie jest kompletnie potrzebny. Jest Godfrey, jest Holgate. Także rozwiniemy też tych zawodników. Salibę na pewno rozwiniemy, także to wygląda spoko. Pomoc w sumie przydałby się taki jeden pomocnik, ale w razie czego po prostu w zimowym okienku kogoś sprawdzimy. Myślę, że naprawdę mamy mocną ławkę dosyć. Także chyba już żadnych ruchów na rynku transferowym w tym okienku nie wykonamy. Także kończymy to okienko transferowe z 5 wzmocnieniami. Romero, Sar, Saliba, Benrahma oraz Joshua King to zawodnicy, którzy zasilili nasze szeregi w tym okienku za łączną kwotę 74 milionów euro. Także poszaleliśmy grubo. Odeszli z naszego zespołu Delph, Besic, Bernard, Tosun, Bolasie i pewnie też tam kilku, dwóch zawodników poszło na wypożyczenie, tak mi się wydaje. Za łączną kwotę 33 milionów. Ja naprawdę jestem z tego okienka bardzo zadowolony. Jestem jeszcze ciekaw, czy Iwobi odszedł ostatecznie, czy zdążyli się dogadać z AC Milanem. Nie zdołał uzgodnić z klubem AC Milan zadowalających warunków, także niestety Iwobi u nas zostanie. Wątpię, że będzie dostawał szansę, ale najwyżej go sprzedamy w zimę. Oferta wypożyczenia za Davisa i to byłbym w stanie tutaj szybciej przyjąć.
Ale na razie niech zostanie, tak jak mówiłem, na razie niech zostanie, w razie czego, w razie kontuzji, niech on będzie w naszym po prostu sobie zespole siedział. Także w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, to zostawcie oczywiście łapkę do góry. Nowe osoby zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału. Jeszcze raz dzięki, trzymajcie się, do następnych filmów i piona!